Daj kiska. Cześć, dzień dobry, witajcie, bo się nie przywitałem. Czekamy na Mateusza dzisiaj dla odmiany, nie ja po niego, a on po mnie. I lecimy w stronę Częstochowy, ale gdzie? Po co? Zobaczycie na miejscu. Jest i on.
Zaczynamy tą przygodę do Dubaju i pomału odlatujemy. Odlot!
Chyba będzie mieć 15 km do przepłynięcia.
No to dzisiaj dyszkę, jutro 5?
Więc dzisiaj spokojnie, myślę, że tak.
Albo od razu po prostu 15.
Nie na strzała, nie.
Nie, no co ty, właśnie o to chodzi, żeby gdzieś w terenie, Kimanko, w terenie.
To nie chodzi o to, chodzi o to, żeby spać w terenie, a nie tu, bo możemy dopłynąć. Stojak na ogień przenośny składany.
Co to masz tu, panie?
Widzisz, 40 na 40.
Ale czad. Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy tutaj na polu namiotowym, na parkingu. Rozkładamy się, mamy godzinę 14. Zaraz wam pokażę z drona fajne ujęcia tutaj okolicy. Tam ekipa się zbiera. Także zaraz będziemy ruszali. Tu trwa pakowanie, Mati zwija.
Zwijam rozwinięte.
Zwija rozwinięte.
Mateusz, tam coś na dole masz takiego, co ci będziesz potrzebował? Tu w tym.
Nie, ja tam biorę rzeczy niepotrzebne.
To ci musi być naładowane?
No to dobra, no to tak to cyk i jest.
I jest wodoszczelnie. A dziś jest z nami ekipa, przedstawcie się ładnie, pomachajcie.
Siemano!
No siema.
Daro, Miki, woo!
Elo, elo.
Elo, elo.
Mateusz.
I Nina.
I moja żona.
Ona się jeszcze wstydzi.
Nie mogę na pusto robić przebiegu.
To się to wsunie do środka.
Ty, no pięknie teraz wyglądasz.
No ale
Jak Jose Arcadio Morales.
Hase mañana!
No, ole, nie.
Ole, ole!
Riva, riva, andale.
Riva, riva, ipa, ipa!
I teraz tak ogólnie myślę, że ja chyba nie powiedziałem, po cośmy tu przyjechali. Bo przyjechaliśmy do przystani Jest Radość, żeby wybrać się na kajakowy trip z noclegiem. I będziemy właśnie płynęli tą rzeką. Hopy, bierzcie, bo nie mam gdzie wysiąść.
No, szybka zmiana. Dostałem trochę szerszy kajak, żeby mi plecak wszedł do środka. Także będę takim zielonym płynął. Tak to tu się zmieściło. Ta 40 niestety inaczej nie wchodzi. Także będę musiał trochę podkulić nogi, ale będzie i tak fajnie.
Siadaj, siadaj.
Nogi tam wciśnie.
Co, wrzucamy po prostu, czy jak?
Nie, jeszcze nie.
Nie jeszcze?
Elegancko.
Dobra, moi drodzy, udało się zwodować kajaki. Nie nagrywaliśmy tego, bo trochę trzeba było się namachać. No i co? I płyniemy. Pedro, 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 Pedro. Właśnie kapitan Mateusz zarządził, że mamy przed sobą jakieś 12-13 km ogólnie. Fajnie. A jako że płyniemy w dół rzeki, no to płyniemy sobie z prądem. Fajnie jest. A jakby ktoś pytał, to jest rzeka Pilica. Wiosłuj, wiosłuj tam z przodu. <laughs> Patrzcie, jak mnie potrącili.
Nie wysterowane.
Do prokuratury.
I już dzwonimy do prokuratury.
No i w krzaczory, no. Się chwilę człowiek zagada, a teraz se tyłem popłyniemy, a co? Stać mnie. I dopływamy do elektrowni. Będzie przenioska.
Tak, ja na razie kontruję sobie po prostu, wiesz, żeby ten.
No i tak wygląda ta elektrownia. Patrzcie, jak fajnie. A tam chłopaki będą się przenosić. Z przodu go szarpnij i wciągnij go przodem. O tak. Ciągnij. I hop, i hop, i hop, i hop. Mamy za sobą już godzinę. Pierwszą godzinę, 3 kilometry. No idzie nam dosyć dobrze. I teraz będzie 90 lewo, nie tnij. Lekki drifcik. No i jedziemy, proszę bardzo, proszę Państwa. Widzę jakiś znak, mam nadzieję, że to nie kolejna przenioska. Bo dopiero co się rozsiadłem.
To mogłoby być powodem przenioski.
Nie wiem, choć się domyślam.
Mateusz, no czekaj, no wywalisz nas.
Skakuj na drzewo. Dobra, do przodu się składajcie.
Do przodu!
Ta lepiej.
No a póki chłopaki tam płyną, to ja się pochilluję troszkę. Niech mnie poniesie nurt. Patrzcie, tam z tyłu słoneczko zachodzi. No pięknie, no. Chyba trzeba częściej uskutecznić taką wyprawę. I trzeba zabrać Agę przede wszystkim, bo myślę, że jej też się spodoba taki sposób spędzania wolnego czasu. Jak myślicie? Zostawcie tam komentarz, co na to Aga. Och, jak pięknie. No a plan na dzisiaj jest taki, że musimy rozbić gdzieś obóz. Przespać się, bo jak wiecie, zabrałem namiot. Przespać się, no i jutro musimy do godziny 9 oddać kajaki, więc trzeba będzie wstać o świcie. No i szybko się zwinąć i zrobić brakujące kilometry. Także dzisiaj musimy jak najwięcej tych kilometrów zrobić, po to, żeby jutro nie musieć z rana zrywać się o samym świcie. Także tak to wszystko wygląda. Dobra, bo słyszę, że tam coś chlupie, wy pewnie widzicie. No nie, tam jest jakieś spiętrzenie. Ale na spokojnie, jak widzicie, nurt jest całkiem wartki. Tylko trzeba uważać, żeby nie wpaść w krzaki. O, muszę się trochę odsunąć, bo jest korzeń. Super. I teraz mnie odwróci. I to jest znak, że trzeba płynąć dalej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Buenos dias, señor Sierra. Jak tam?
Jak w Wenecji, ty.
Słucham?
<laughs> Jak w Wenecji romantycznie.
Jak w Wenecji, dokładnie. Nawet tak nie śmierdzi jak w Wenecji. Kupy nie pływają. Bóg dał, dopłynęliśmy do Bóg dała.
Witam, witam.
Jak tam?
Witam, witam, o drogę pytam, a droga
Maćko, Bóg dał.
Męcząco.
płynie jak...
Męcząco?
Da, bo jadę sam jak zawsze.
No widzę właśnie, oni się obijają.
Oj tam, oj tam, oj tam, obijają się.
Dobra. No.
Tata, ty lepiej patrz na drogę.
Ja może lewo popłyniemy prosto, zobacz.
No, chciałem...
Przeszłem. Przeszedłem nawet. Nie wiem, czy się nagrało, ale trzeba było się położyć.
Idealnie. Jak zostawili na dole.
Ojku.
Drzewo musi być w krzakach.
O, o! O, o! Szpagat!
Ideolo.
O ty w mordę, ale fajnie. No i taka to miejscówka na dzisiejszą noc.
Ninuś, podaj mi tą torbę z Ikei.
Mamy zrobione... Czekajcie, bo mnie zagłusza dziad jeden.
Jeden dziad.
Mamy prawie 13 km, 3 godziny 19, mamy 8. No i tak to pięknie wygląda, tu się rozpakowują. Mamy zaparkowane kajaki.
Masz zapalniczkę? Jak to nie masz?
No pięknie. Także rozpalamy ogień, żeby się ogrzać i ogonić od much.
Masz ogień?
Mam? Mam.
To dobrze.
Dobra, bieremy się za robotę, moi drodzy. Odezwiemy się, jak będzie ognisko. Dobra. Ogarnięci, znaczy ogarnięci. Trzeba iść po opał. Piła. Idziemy poszukać jakiejś rozpałki. Latam na boso, bo zamoczyłem sandały wysiadając. Ale przyjemnie jest, bo to jest pole takie fajne, świeżo skoszone. Także jest całkiem przyjemnie. Dobra. Widzę opał. Śmigam nanieść opału, bo nas zaraz muchy zjedzą. Jest od groma końskich much, które robią sobie z nas ucztę. O, jakie ładne, suche. Także gonię z tym do Mateusza. I odpalamy ogień. Patrzcie, ten mega wynalazek. Ognisko na nóżkach, trochę suchej trawy. I odganiamy się od muchów. Tutaj zaparkowane kajaki. No i zaraz będziemy rozstawiać namioty. Udało się postawić. Jeszcze po widnemu, z 20:20. Że jeszcze po widnemu udało się postawić domek. Zobaczmy, czy wszystko w środku gra. Pięknie wszystko gra. O, otworzymy trochę, trzeba tu wytrzepać, bo brudno po ostatnim. No i się wprowadzamy.
Dziękuję ja.
Konserwa Red Bulla.
I ogórek?
Cebula i konserwa.
Ogórek?
A, i ogórek.
Melduję się z namiotu. Także wskakuję w śpiworek i trzeba iść spać bez 11. A musimy wstać z samego rana, także trzymajcie się i widzimy się o poranku. Dobrej nocy. Day. No, ekipa powstawała, można już gadać, bo się pospało. Mamy 7:35. Tam się zbierają, tu się suszy namiot, bo trochę mi się kondensacji zrobiło, także muszę go przesuszyć od środka. No i się powoli zbieramy. Na dzisiaj mamy jakieś 3 km tylko, bo musimy szybko w miarę oddać kajaki, bo musimy o 9 już być na przystani. Także taki plan. Ja już jestem praktycznie spakowany, bo wstałem o 5:30, żeby złapać wschód słońca. Trochę, no bo wschód słońca był wcześniej, ale nie chciałem się tak wcześnie zrywać. No i co? Ogarniamy się i spadamy. Dobra, i wychodzicie w morze. Udało się wypłynąć. Jesteśmy z powrotem na wodzie. No i co? Nie przedłużamy, tylko machamy. Ciach. Pięknie jest. Oj, super. I pięknie. Opsa. Opsa. Dołem. Ale się pochlapałem. Dobra, jedziemy.
Nie, no jest.
Dobra.
I teraz niech Daro przejmie i niech wypadnie.
Uwaga, tam wiosło jest, żebyś nie połamał. Tak. Pięknie. Dobra, idź tam już.
Woduj go, woduj go, woduj.
Czekaj, w tą stronę, nie?
No, Nina daj wiosła. Dobra, możesz wodować. Dobra, mam go.
No i dopływamy, moi drodzy. Ostatnie spiętrzenie. I dopływamy do przystani. Tu po prawej już mamy auto zaparkowane. I kończy się zabawa powoli.
Przystań Jest Radość. Odbiór kajaków, następny za 0,8. Łąkietka. <clears throat> No dobra, płyniemy aż Mateusza zobaczymy. Jest i Mateusz. Jest i Mateusz.
Jest i on. Sorry, że takie brudne, ale my tu dzisiaj w terenie, więc nie gniewajcie się. Bardzo dziękujemy.
Czekamy jeszcze na resztę.
Cyk.
Bardzo. Fajny odcinek.
No.
Kurczę, ale te mielizny to mnie tam zaskoczyły.
No, a oni tam utykają, bo... O, dziękuję ci bardzo.
Bo oni we trójkę.
Bo mają lipę.
Oni są ciężcy.
No.
Trzymaj, Mati, wiosło. O. Kończy się nasza przygoda. Tutaj pójdę pięknie na tło kajaków. No i co? Fajnie było. Około 15 km zrobiliśmy w 2 dni. Mega nocleg z mega ekipą. No i co? Lecimy dalej. Jedziemy do domu. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie i te wszystkie inne pierdołki. I widzimy się w następnym odcinku.